Może ja, ja, ja bym zebrał teraz jeszcze kilka głosów, ale naprawdę mamy ogromnie mało czasu i musimy być bardzo restrykcyjni. Pan pro, pan pro, tak, to może tutaj podam pani, potem pan profesor Krasnodębski, jeżeli widzę, i tutaj podam głos. Przepraszam, muszę być bardzo wybiórczy. Podejdę z mikrofonem.
Dziękuję. Paulina Bednarz-Łuczewska. Ja chciałam bardzo krótko odnieść się właściwie do wątku, który poruszył pan Sebastian Duda, bo wydaje mi się, że brak pewnej dystynkcji jest powodem zupełnie chybionej krytyki polskiego mesjanizmu, czy w ogóle sposobu, w jaki Polacy przeżywali swój katolicyzm. I to jest dystynkcja między byciem niewinną ofiarą, niewinną w sensie niezasłużoną, to znaczy nie cierpię z powodu, nie cierpię w więzieniu z powodu zabójstwa, nie cierpię wyrzutów sumienia z powodu zrobienia czegoś złego, tylko cierpię z powodu agresji. Więc to, co psalmista nazywa, że wróg piętą we mnie godzi i ja się skarżę Bogu, a niewinną w sensie takiej jak Chrystus był niewinny, czyli bezgrzeszną. I teraz to jest, to jest podstawa na przykład do konstruktu oceny polskiej polityki, czy w ogóle polskiej pamięci historycznej, to jest ten Opfermythos, mit ofiary, który na przykład w niemieckiej krytyce służy takiemu pokazaniu, że Polacy żyją w jakimś micie własnej bezgrzeszności, bo skoro mówią, że byli niewinną ofiarą, a popatrzcie, a co żeście, jakie macie świństwa i krew na rękach. Co jest zupełnie, co jest ekwivokacją tej niewinności w dwóch znaczeniach, a, a daje przyczynek do, do krytyki i do rozbrajania właściwie silnej tradycji, silnego poczucia, że niewinne cierpienie trzeba jakoś przekuwać i jakoś rozumieć. I rozbrajanie tej niewinności wydaje się bardzo niebezpieczne. Pan profesor.
Bardzo dziękuję.
Więc ja chciałem o dwóch rzeczach powiedzieć. Po pierwsze odnieść się <clears throat> do tej kwestii, <clears throat> przepraszam, do tej kwestii idei i modernizacji. I z tego, co wiemy, co wiemy o historii, o przeszłości, to tak jest, że po prostu nie, nie można dokonać zmiany, skoku cywilizacyjnego bez wielkich idei. To po prostu tak, tak, tak było. Wszystkie przykłady. Amerykańska potęga jest zbudowana na amerykańskim mesjanizmie. I ten mesjanizm to nie jest abstrakcja. Właśnie miałem okazję wysłuchać na jakiejś uroczystości uniwersyteckiej przemówienia kogoś z rodziny Kennedy. I ta, cała ta mowa była przepojona w zasadzie tą poczuciem, przynajmniej w tym sensie, misji, prawda? Misji czynienia, przekształcania, przekształcania świata. To, no to jedno i oczywiście nie jest przypadkiem, że Państwa zaprosiliśmy tu na ten na ten kongres, że chcemy rozmawiać również o ideach, prawda? Bo to zaczęliśmy od gospodarki, mówimy o ideach. <clears throat> I jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Otóż o czym Państwo nie wspomnieli, mianowicie jeżeli są dwie tradycje, które dzisiaj o tym, że istnieje zainteresowanie mesjanizmem, jak również republikanizmem na świecie, tak? Tu padały nazwiska zresztą najczęściej lewicowych myślicieli. Otóż okazuje się, prawda, okazuje się, że te dwa skarby, które mamy intelektualne w naszej tradycji, mianowicie polski staroszlachecki republikanizm i polski mesjanizm, no to właśnie to, to nie są tradycje anachroniczne, tylko wręcz przeciwnie, tylko niestety tak się dzieje, że często te impulsy tego renesansu, tak, że, że to nie z Polski wyszło, tylko Quentin Skinner odkrywał na nowo republikanizm, że to no, myśliciele właśnie lewicy odkrywają, odkrywają mesjanizm, różnego zresztą typu, bo to jest istotne, co powiedział pan, pan Rymkiewicz, prawda, że ten, ten, ten nowy, prawda, czy to jest ten mesjanizm ewolucjonistyczny, czy ten, prawda, który zakłada zerwanie, zerwanie, prawda, jakieś wydarzenie, zerwanie pewnej ciągłości jest nieprzewidywalne. W każdym razie tylko to chciałem powiedzieć, że się jakby okazuje i stąd trochę tutaj formułuję pytanie, bo rozumiem, że państwo toczyli też dyskusję ze środowiskami lewicowymi, ale przecież to w gruncie rzeczy ów mesjanizm może być polem spotkania, tak samo jak republikanizm, prawda? Dla, dla, przecież to ci wasi państwa, panów rówieśnicy wydają Agambena czy innych tego typu myślicieli, wszystko jedno, czy ich do końca cenimy, czy uznajemy, ale prawda, można się spotkać, czy Derrida, czy kogoś innego na, na tym gruncie, pokazujące wtedy, że owszem, właśnie polska tradycja nie jest żadnym obciachem, nie jest żadnym obciążeniem, jest wielkim intelektualnym dziedzictwem, które przetworzone przez nas myślowo, prawda, pozwala nam toczyć dialog z Europą i światem.
Dziękuję bardzo. Przepraszam Państwa ogromnie, z, z ogromnym żalem, ale dostaliśmy informację od organizatorów, że absolutnie nie możemy przedłużać tutaj już, już dyskusji. Mówię to naprawdę z krwawiącym sercem, bardzo przepraszam. Przepraszam, wspomniałem Hene Wrońskiego i na slajdzie był Jerzy Braun, który był wielkim popularyzatorem.
To może publikujemy tekst Jacka Bartyzela o, o Henry Wrońskim, zachęcam. Proszę Państwa, bardzo proszę, może w, w imieniu wszystkich panelistów poproszę pana doktora Wawrzyńca Rymkiewicza o jakieś skomentowanie tych, tych głosów.
<laughs> Bardzo mi miło, że jestem reprezentantem. Ja powiem tak, chciałem to w odpowiedzi na pytanie pana premiera o stosunku mesjanizmu do, do nowoczesności, o, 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 o mm, źródło inspiracji. Otóż y, istnieje taki fenomen jak kolonizacja językowa. To znaczy można jakieś terytorium podbić w ten sposób, że ludzie na tym terytorium zaczną mówić o, o obcym językiem, językiem najeźdźców. To może być język naturalny w tym sensie, że, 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 że ci mieszkańcy tego podbitego terytorium zakaże się im w szkołach mówić własnym językiem i każe im się uczyć języka najeźdźców, żeby na co dzień mówili językiem najeźdźców, ale może to być bardziej subtelne. I te, ten, te, ta kolonizacja językowa może polegać na tym, że podsunie się te, temu podbitemu narodowi pojęcia i wyobrażenia o życiu, które są pojęciami i wyobrażeniami o życiu najeźdźców. Mesjanizm, sarmatyzm, nasz język, to jest nasz język własny, język polski, polska pojęciowość. Ja mówię o języku takim głębokim, o języku pojęć już, który ma nam pomóc odnaleźć się w świecie. Kto nie ma własnego języka, ten nie ma własnego życia. Kto nie ma własnych pojęć i własnych wyobrażeń o świecie, ten jest skazany na życie życiem innych. I lata dziewięćdziesiąte to był w, w Polsce, to zresztą już taki jest termin obiegowy, modernizacja imitacyjna przez naśladowanie. I stąd to poczucie pustki, i, i stąd to poczucie obcości związane z tą modernizacją. Więc chodzi o to, żeby mieć własny język, język radykalnie nowoczesny, ponieważ to jest właśnie to, co, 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 co przed chwilą powiedział pan profesor Krasnodębski. Mesjanizm jest naprawdę modny dzisiaj w Paryżu. No. Republikanizm jest językiem wielkiego globalnego imperium. To nie jest tak, że, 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 że Polacy nie mają własnego języka, więc wydaje mi się, że te wszystkie spory, bo mesjanizm można w różny sposób ujmować, to może być bardziej katolickie, bardziej lewicowe, całkiem lewicowe, to, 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 to już jest dodatek. Jeżeli język jest żywy, jeżeli mamy te, te, te własne myśli, własne pojęcia, to jest oczywiste, że w tym języku będziemy się spierać, kto jest lepszym mesjanistą, kto, kto, kto gorszym mesjanistą, jak mesjanizm sformułować. Ale sprawa najważniejsza już, jest już załatwiona. Mamy własny język i o to, wydaje mi się, tutaj chodzi. Tak jest sens naszej dyskusji. Tak?
Dziękuję, dziękuję Państwu bardzo, dziękuję panelistom, dziękuję organizatorom, dziękuję słuchaczom dyskusji. Przepraszam, że mieliśmy tak mało czasu.